No siemka Janusz, tutaj znowu Wielka Holandia. Słuchaj, chciałem ci pokazać ewenement na świale, na, co ja mówię, na, na skalę światową. Tutaj jeszcze czegoś takiego w życiu nie widziałem, ale to może ja się mylę, może to nie jest to, o czym ja myślę, no ale... Do rzeczy, Janusz, tu stoimy jakby patrząc pod słońce. Jest godzina trzynasta, czyli to jakby po południu lekko. No ale słońce ogólnie przebiega w tej linii, tam, nie? Tak, tu jest w południe, nie? No i tam gdzieś zachodzi, nie? I tutaj patrzę, tutaj Janusz zamontował panele słoneczne w cieniu. Janusz, jak widzisz te dachy, one są wszystkie w cieniu, nie wiem, czy to będzie widać. E, no bo słońce pada z tej strony, tak? Czyli tu mamy cień budynku. Przejdę jeszcze kawałek. Słońce jest jakby po drugiej stronie dachu, nie? Z tamtej strony pada prostopadle, a z tej strony nie pada, z tej strony jest wszędzie e, cień. Tak, tutaj do ulicy, nie? Od dachu. No i nie wiem właśnie, co to za pomysł, co to wymyślił w ogóle. Bo najpierw mówię, że wiesz, niemożliwe, żeby panele były w cieniu zamocowane. Potem sobie myślę, może to nie są panele, może to są jakieś kurwa chłodnice albo coś, że one muszą być w cieniu, ale patrzę na strukturę, powiem ci, to wygląda mi na panel słoneczny elektryczny. Bo raz, że chyba kable wychodzą z dołu, a dwa, że jak patrzysz na niego, to są takie jakby widoczne cele. No nie są to jakieś rury chłodnicze czy coś, tylko wiesz, typowy lekki elektryczny panel. No i właśnie moje pytanie, co to ma na myśli? A to są chyba jakieś domki nowe, budowane, ale chyba to mogą być państwowe, znaczy się tak jakby spółdzielcze czy coś tam. No. I no fenomen, fenomen, że panele słoneczne w cieniu. Jeszcze zobaczę, czy idą kable z dołu. Tak, kable jest tam instalacja, może się uda zbliżyć. Czekaj, Janusz to pokażę, chociaż nie wiem, czy będzie widać. Tam pomiędzy są kable. O, o, teraz je widać. No i nie wiem, co o tym myśleć. Nawet teraz widać, że jest w cieniu. O. A jak jest płaszczyzna panela, to ona w ogóle tak jakby od spodu ją odświetla, tą z drugiej strony, no to, to nie działa wtedy, nie? Także no nie wiem, ktoś tutaj chyba jakiś Janusz budownictwa musiał, albo sam jestem Januszem, no. Chociaż każdy z nas ma swój kawałek Janusza, cząstkę. Dobra, narka Janusz, cześć.